Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w moim blogu o najnowszych super mega technologiach techtour.pl. Dziękuję za wszystkie lajki i fajnie, że jesteście. Dziś jak zwykle poznamy jakieś tajniki, najnowsze nowinki technologiczne. Jak wiecie, ostatnio przebojem wdarł się taki zwyczaj, że polska młodzież łapie pompony i dziś mamy taki unboxing po prostu tegoż produktu Pompon XZ. Zobaczmy, co my tu mamy. Jak zwykle testujemy to, co najlepsze. Tu jest pierwszy element, którego nie potrzebujemy, to możemy już sobie tak zmiąć i wyrzucić do recyklingu albo zamykać tym buzię płaczącym dzieciom. Otwieramy pudełko, jakże ważny moment, bardzo miło się otwiera to i już widzimy, że mamy tu kartkę Pompon XZ, ona nie będzie na razie potrzebna. Dalej, tekturka bardzo fajna, dwustronna, tu biała, tu szara, może służyć jako tacka typu eko. I dalej, co tu mamy? Tu mamy paseczek, super, bardzo fajnie, instrukcja obsługi. No, po cóż wam instrukcja, skoro macie mnie i ja wam powiem, co się zrobi z tym pomponem. Oczywiście wyciągamy główną teraz część produktu, wspaniale zawiniętą w taką folię, która, jak wiemy z innych programów, służy nam głównie do takiego pstrykania. To jest nasze ulubione zajęcie, ale teraz do meritum. Otóż widzimy pompon. Pompon jest w kolorze niebieskim. Zobaczmy z tyłu, troszkę z boku i z drugiego boku. Co on ma? No, oczywiście ma mnóstwo pikseli. Powiem wam, że to są megapiksele. I policzmy, ile ich jest. 1, 2, 3, 4. No nie będę tu tracił troszkę czasu, bo się śpieszę, bo mam jeszcze dzisiaj angielski. I jest ich tylko, krótko powiem, 23 miliony. Chyba ich tu jest. Zobaczmy głębię ostrości. Jest imponująca, podobnie jak w Xperii XZ, pamiętacie, manualnie ustawiana, jak dla mnie, rewelacja, rewelacja to jest. Czas to była 1 4000 sekundy, zajebiście. Do tego stabilizacja obrazu, patrzcie, ruszam pomponem, miącham i obraz ani drgnie, super to jest, po prostu super. Reasumując, laserowe namierzanie odległości jest, predictive autofocus jest i żywe kolory, które są i oczywiście ten słynny NFC, to wam tłumaczyłem, to jest takie coś, że się dotknie i to przeleci. NFC, dotykam, przeleciało. Aha, pytacie w swoich rozlicznych listach, czy plecki się palcują. Plecki, zobaczcie, nie palcują się, co osobiście zauważam jako plus. Także tyle ode mnie. Dajcie znać, jak się to wam po prostu podoba, jak się łapie te pompony, się miącha je. Łapki w górę, subskrypcje, bardzo proszę. Wszystko, nie, znowu subskrypcje powiedziałem. Ja się nie nadaję do tych blogerów technologicznych. No błagam, ja już halabardę wolę nosić. Piotrek, no.
Maciek, ale to dobre było. Dobrze ci szło, no. Jedziemy dalej.
Ale co dalej? Przecież do końca... Aha, selfie.
Kochani, i oczywiście nie byłoby tego programu bez selfie z tym nowym ekstra pomponem. Oto szczur, selfie, pompon i ten robię. Nie mówcie tacie, że ja to robię, dobra?